Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w kolejnym odcinku z gry Slime Rancher. Ostatnio wszedł patch, ostatnio, czyli dzisiaj. Dzisiaj w nocy wszedł patch, jak wy to widzicie, to jest to dla was rano, czyli bardzo w nocy wszedł patch, także wy dopiero jak się obudzicie, to będziecie wiedzieli, że ten patch wszedł. I dodali dwa nowe slimy, jest to Lucky Slime i Rad Slime. Tak mi się wydaje, a możliwe, że źle przeczytałem patch notes, mam nadzieję, że nie. Ale żeby dojść do tych nowych glutków, przynajmniej ja mam takie wrażenie, trzeba dojść do nowej miejscówki. Żeby dojść do nowej miejscówki, trzeba mieć kluczyk. Żeby mieć kluczyk, trzeba nakarmić fosfor Gordo, tak się chyba nazywa. Więc musimy go teraz znaleźć. Przygotowałem tutaj bardzo dużo wszystkich warzywek, nawet owoców, bo one jedzą owoce i musimy go nakarmić, tego grubaska, żeby dał nam kluczyk. On znajduje się w tym miejscu, więc go teraz karmimy. Ciup, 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 ciup. Dawaj żarcie, mam nadzieję, że to wszystko, co wziąłem, starczy. Już urosłeś i tak bardzo. Wybuchasz czy nie? Na razie świecisz. Zostało mało. Dobra, wybucha. Dawaj kluczyk. Kluczyk. Dobra, pyk. Jep. Ja chcę ten kluczyk tylko. Dobra, mnie nic innego nie interere poza tym kluczykiem. Dobra, wy się tutaj bawcie w takim razie. Dobrze. O Jezu. Coś wybuchło. Dobra. A my w takim razie pójdziemy w tamto miejsce. Tylko czy uda nam się trafić? Czy uda mi się trafić? Bo możliwe, że będzie jakiś z tym problem. Jak tutaj przejść? Pyk, pyk, pyk. Tutaj nie? Chyba nie. Tutaj jest jeszcze zablokowany teren, więc musimy się udać w tamtym miejscu. I od razu zwiedzimy sobie nową lokację, którą niedawno dodali. Niedawno, czyli no dzisiaj po prostu. Pyk. Nie tutaj. Ja się cofnę tak na wszelki wypadek, bo nie pamiętam, jak to się szło. Nie, na pewno nie tutaj. Nie, może i tutaj właśnie. Lepiej się cofnę, bo to jest... Ta, tutaj. Wow, ale mnie ścięło. No dobra, to się znajduje w tym właśnie miejscu. Widzicie? Kojarzycie coś takiego? Co to jest w ogóle? Większość z was powie. A to, moi drodzy, nowa jaskinia, w której jest niebezpiecznie. Wchodzimy. O Jezu, atakują nas. Dobra. Jesteście bardzo głodne, wiem. Proszę. No, proszę. Kochajcie mnie. No, ziomeczku. Masz. No już mnie kochasz? Już mnie kochasz? No. No. To wy się teraz bawcie, już mnie nie jedzcie, bo ja idę tutaj na przygodę. Pyk. Otwierać drzwi. Przybyłem. Dobra, te muszę się was pozbyć. Lećcie w siną dal, ziomeczki. Bo jeżeli znajdę tutaj coś nowego, to nie będę miał miejsca ich wciągnąć. Błyszczy się. Póki co się błyszczy. No. Dobra. Może w nocy ich nie ma. Halo, halo.
No tutaj już jest młyn, no. Co tu się dzieje w ogóle? Zielono, a gdzie są rad slimy? Gdzie są rad slimy, się pytam. Po co ja tu przyszedłem? Nie ma tego, czego szukałem. Zrobiłem taką zapowiedź. A tutaj ktoś chce mnie oszukać? I nie da mi rad slime'ów? Czy ja się teraz cofam, czy nie? Nie powinienem się cofać. O, tutaj jest jakiś grubasek. Veggie. Mam mało veggie. Może ci starczy, chociaż wątpię. Co ty mi możesz dać w ogóle? Może jednak ja się pomyliłem, ludzie. Może to nie jest nowa miejscówka. Może jestem głupi. Co tutaj mamy? Czy to możliwe, że jestem głupi po prostu i teraz sfailowałem? Powiedziałem, że mam nową miejscówkę, która nie jest nową miejscówką? No nie wiem. Idźmy cały czas do przodu. Może jednak coś tutaj nowego jest. Proszę, jest i rad slime. Tutaj bioza, tam jeszcze jakieś inne są. Lecimy tam. Musimy mieć wystarczającą ilość. Czy jednak nie zgałganiłem? Lecimy! Pyk! Woohoo! Nie wiem, co to ten promieniowanie robi. Dawaj mi tutaj. Bierzemy rad slimy. Nie wiem, jak będzie z ich tutaj, że tak powiem, tresurą. Odejdź. A one nie mogę chyba przebywać w tym zbyt długo, tak? Mogę was wsysać, ale wy nie możecie podchodzić do mnie. Dobra, wszystko jasne. Chodź tutaj. Rad slime'ów. Ile? Z 10 ich weźmiemy, nie? Myślę. Chodźcie. O Jezu, nie wybuchać. Pyk. No ale dobra, gdzie są jeszcze te inne lucky slimy, że tak powiem? Tak gdzieś wyczytałem. O, to jest kolejna informacja. Nie wchodzi. Dobra, boom, elo. Więc może tutaj. Lecimy dalej. Dlaczego od razu takie? Jeszcze wkurzone! Czy to naprawdę jest ciężkie w takim bądź wypadku? Kolejna czaszka. To nie może być przypadek. Może powinienem znaleźć się tutaj w dzień. W nocy może ja nie znajdę tutaj tych, których szukam. Tutaj są te latające gówniaczki, ale lucky slime'ów, że tak powiem, nie ma. Miały być nowe glutki. A ja widzę póki co tylko raz slimy, ale to zawsze jest ten progres. Dobra, dobra. Aż mnie głowa zaswędziała. Gdzie mogą być? Ja już nie wiem, skąd przyszedłem i w którą stronę powinienem iść. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, jaka piękna zorza polarna. Nie wiem, gdzie jestem. Kompletnie jestem w tym miejscu pierwszy raz.
O dobra, rad slimy, zajebioza. Chodźcie do mnie. Potrzebuję was. 13 mi chyba ich starczy, nie? Dobra, udajmy się tutaj, bo stąd na pewno nie przyszedłem. Na pewno nie przyszedłem stąd. Więc pyk, pyk, pyk. Może tutaj faktycznie będą jakieś nowe rzeczy. Albo zrobiłem po prostu okrążenie wokół tej wysepki. Dokładnie tak. To jest ten, którego karmiłem. Tak mi się wydaje. No dobra. Tak więc nowy patch i nowe glutki, czytaj rad slime. One nie były wcześniej dostępne dla każdego. One były dostępne, jeżeli ktoś miał program, ktoś miał taką konsolę jakby debugową, to wtedy faktycznie mógł sobie grać w tę grę i mógł sobie grać z nowymi glutkami. Teraz one faktycznie dopiero wyszły dla wszystkich, więc tak, no dobra, ja będę wracał w takim wypadku. Będę musiał jakąś zagrodę zrobić dla tych lamusków. One już mnie kochają. O Jezu, kolejne mnie już nienawidzą. No dobra. Jeszcze zobaczę, pójdę tam w dzień. Może, nie wiem, faktycznie coś dałem dupy i czegoś takiego jak Lucky Slime nie ma. Może źle wyczytałem. Albo jest to naprawdę coś, jak sama nazwa wskazuje, lucky, czyli musisz mieć dużo szczęścia, żeby to znaleźć. Nie wiem. Może jak się uda, to byłoby fajnie. Póki co mam tylko rad slimy. Zobaczymy, czy będą jakieś nowe po prostu. W sumie nie zwróciłem uwagi, jak wcześniej plorty wrzucałem do tego. Pyk. Czy są jakieś nowe? Nie no, jest ten, te wszystkie, czyli czegoś takiego jak Lucky Slime chyba nie ma. Dałem jakieś fake info, za co przepraszam, bo nie ma tutaj ich plortów. A ja też chyba nie mam tutaj miejsca dla nich. Ale no dobra, schowam je w jaskini, bo nie wiem, czy one może... O Jezu, czy wy głodne jesteście? Co wiecie? Meat and fruity. Wbijać tutaj, mam dla was pogo fruty. Tutaj wam wrzucę troszkę pogo frutów. Tutaj wam wrzucę te do ręki. Co to jest? O Jezu, nie zjedliście i teraz psioczycie mi. Co za gałgany. Dobra, co tutaj się dzieje? Co ty tutaj robisz? Co tutaj jest? Tego wcześniej nie było na pewno. No super, wyjście z jaskini, nie no mega. Myślałem, że coś niesamowitego mnie tutaj spotka, ale nie. Będę mógł tylko stąd w sumie wywalać tych, których nie chcę. Zawsze coś, zawsze się przyda taka miejscóweczka. Dobra. Mamy 2300, tutaj mamy zajebisty ten. Więc wrzućmy te, co wiecie, veggie. No dobra, zaraz wam coś przyniosę.
Pyk. Dobra, będziecie wszystkie tutaj sobie siedzieć. Mam nadzieję, że nie zdewastujecie nic. Nie mam pojęcia, jak się was tresuje, szkoli i tak dalej, więc YOLO. Na razie będą po prostu te rad slimy, potem im ewentualnie dorzucę jakieś, na pewno nie wybuchowe, bo dostanę raka, nie będę mógł w ogóle podchodzić. Veggie, veggie, veggie. Veggie powinny być tutaj jakieś nowe. I te powinienem tutaj jakoś porozrzucać, bo one nie mogą. Mogą być tylko 3 pudle w jednym zbiorniku wodnym. W jednym akwenie. Dobra, zbierzmy te heartbeaty i lećmy jeszcze raz do naszych rad slime'ów i karmimy. Proszę. Proszę, to dla was. Zajadajcie się, ziomeczki. I dawać plorty. Czy tutaj jest ta wsysarka plortów? Solar Shield to nie, Autofeeder. Czyli wsysarka jest. Czyli jakoś tutaj jak potem przyjdę... O Jezu. Dobra, jakoś to będę mógł potem sobie wziąć. No, właśnie teraz. Zajebioza. Ich chyba tam nawet jest 11. Więc dobra. Jak one jedzą veggie, a ja akurat z veggie jestem słabo, a jestem mocny z frutami, to możliwe, że dam coś, co je fruty. Co je fruty? Teraz szybka zagadka. Na pewno nie różowe, bo to będzie słabe. One jedzą mięsko, everything. Czyli jeżeli jedzą everything, bo a to przez różowe. A honey plorty co dają? Fosfor plorta to wywalę. Honey, chyba je... Honey, kurwa, jak ja to czytam w ogóle? Pyk. Fruit and meat, no dobra, czyli je połączę z tymi. Potrzebuję troszkę tych miodowych kuleczek. 13 styknie. Idę łączyć tam w rad honey slimy. Kochani, mam dla was prezent. Ciup, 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 ciup. Proszę, to dla ciebie. Dawaj mnie to. Dobra, bo ten jeden nie chce się zamienić. Masz, ziomeczku. Czyżbym ja miał ich więcej niż plortów, które przyniosłem? Niemożliwe. Są jeszcze dwa, faktycznie są dwa, których jeszcze nie przemieniłem. No to zaraz to naprawimy, no bo tak też nie może być. Lećmy po to szybko. O, pa, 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 pa. Dawać mi dwa. Jezu, jak wybuchają, no tak nie mogę żyć z tymi gałganami. Dobra, 3 starczą na pewno. I zaraz je tam Przygotujemy wszystkie do ewolucji. I od razu weźmiemy sobie wszystkie te plorty od nich. Proszę, zamień się. Jeszcze jeden tutaj powinien być. Pyk. A zobaczcie, jednak jest. Zostałem oszukany. I z tej okazji, że jecie teraz fruty, to wam tutaj zostawię pyk. Autofeeder, demolish, pyk. Musimy to tutaj postawić. Jep, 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 jep. Za dużo nie mam, wiem. Dlatego wam zostawię jeszcze to, jakbyście bardzo chcieli. I w sumie lecę. Nie wiem, co się stanie, jak będę stał w tej radioaktywności ich przez długi czas. No ale to pozostanie na razie dla mnie zagadką. Jako że mamy dzień, wow, całą noc przechodziłem, taki jestem dobry. Jeżeli cały dzień, jeżeli to jest drogie, te plorty są drogie, to zostawię póki co je w tym. Dobra, wy jesteście głodne strasznie, tak? Mięso chcecie. No dobra, zaraz wam przyniosę jeszcze jakieś henheny. I będę się chyba żegnał już. Tak mi się wydaje. Jeszcze zobaczę, czy tutaj czegoś fajnego nie ma. Pyk. Jakieś przejście tajemnicze. O, proszę. O, proszę. Lecimy! A, w sumie fajna sprawa. Fajna bardzo sprawa. Przyda się ten teleport. Czyli widzę, że twórcy dodali fajne rzeczy. Szkoda, że naprawdę po miesiącu czy dwóch to na pewno odrzuciło dużo osób. Macie tutaj, nie bądźcie smutne. Jeszcze mogę wrzucić tym niebieskim gałganiksom. Pyk, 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 macie tutaj. W ogóle zdaje mi się, że to Boże, ile tego wszystkiego tutaj jest. Będę musiał kiedyś poza odcinkiem się zająć tym pierdolnikiem, jaki tutaj jest. To w sumie wezmę. Skoro to już wziąłem. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze, subskrybujcie mój kanał i trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!